Dobra, cześć. <clears throat> Jestem w trasie na przejażdżce. O, pokażę wam świeże błotko. W sumie na tym moim nowym, tak go nazywam, to taki wstępny vlogasek będzie, bo co tam słychać. Z ciekawostek rowerowych oczywiście to tak. Kiedyś tam się, znaczy pochwaliłem, powiedziałem, że zostałem okradziony. No i finał jest dosyć dobry, bo odzyskałem te graty, <laughs> znaczy kółko, hamulec, chociaż tam nie do końca, bo tam brakowało tam paru pierdółek, to znaczy e, chyba tej e, jakiś tam śrub i z szpilki zacisku, no ale to już tam po prostu <clears throat> a policja mi wydała w ogóle. Byłem na policji, odebrałem, a sprawcy, znaczy właściwie sprawca, może tam ich pomocnicy to, no tam będą mieli jakąś sprawę tam, bo okazuje się, że, że gościu, który to zrobił, to nie pierwszy raz. No dobra, teraz tak, z technikali. Mam znowu <laughs> nową oponę, bo też tam ostatnio wspominałem, że coś się dzieje z oponą. No w sumie to tak naprawdę e, wina była moja, gdyż po prostu e, znaczy moja. Winą była taśma, która była na obręczy i ona z tego powodu, że była stara, to znaczy nie, że zła, tylko była stara, ona była zdeformowana i ona się źle układała. I ja po prostu kombinowałem, o co tam chodzi, nie mogłem dojść, bo ta opona strasznie była, a okazało się, że, no, że przez tą taśmę to tam gdzieś ta opona się źle układała i musiałem to tam poprawić. Udało mi się, no ale w sumie <laughs> byłem w Decathlonie i, i przez przypadek, jak to zawsze ja, była opona fajna, e, przeceniona. E, Michelin Wild Grip R dwa dwadzieścia pięć rozmiar. I właśnie ją testuję, to znaczy już przetestowałem ją kilka razy. Fajnie chodzi na błocie, chociaż e, być może ma troszeczkę e, większe opory niż, niż na przykład ten Smart Sam od Schwable? Schwable? Od Schwable, od Schwable niemieckiego. E, I teraz tak, w sumie to ten Schwable mi został i, i chyba go dam na przód. Ale kusi mnie jeszcze, żeby kupić takiego Wild Gripa, jeszcze jednego gdzieś.
E, po prostu, bo no bo to by fajnie może wyglądało, jakby był z przodu i z tyłu e, też. E, aha, no i tam e, ogólnie to już nie miałem taśmy. I co zrobiłem? <laughs> I chyba to jest e, najfajniejszy patent. Wziąłem najzwykle, najzwyklejszą e, czarną taśmę izolacyjną, taką elektryczną. I właśnie fajnie okleiłem i, i powiem wam, że chyba taka taśma z klejem to jest lepsza niż, niż właśnie te taśmy, które są takie e, nakładane. E, no. I dobra, tak. Dzisiaj ogólnie jest fajnie cieplutko się zrobiło. Nawet ściągnąłem sobie kurtkę. E, no chciałem zaatakować Kampinos, ale, ale jakoś już czasowo to już chyba nie ma sensu dzisiaj, bo jeszcze muszę tam gdzieś lecieć. E, ale tak, w przyszłym tygodniu już się przygotuję fajnie. To znaczy przygotuję się też, że troszeczkę pojeżdżę, jak gdyby po pracy. I e, o, o, ale hamulec. I no i będę jeździł. Ups. Musiałem ominąć pana. Aha, i właśnie, teraz mam nowy temat techniczny, bo ten hamulec, co odzyskałem, właśnie to też wam opowiem, to taka ciekawostka, bo ci magicy, kradziochy, tam coś pokombinowali, nie wiem, czy go tam odkręcali, czy, czy go tam coś odpowietrzali, no ale widać był, że był mocno tam masakrowany, prawdopodobnie nie mieli, nie mieli tych torksów i tam, nie wiem, czymś tam to odkręcali, tam śruby są trochę nie tego. No i e, hamulec już zamontowałem, bo to jest w rowerze syna. E, tylko muszę go, nie wiem, albo do, dobrze ustawić i chyba odpowietrzyć go też. Dlatego mam na tapecie taki e, z tyłu głowy. E, robię sobie zestawik do odpowietrzania. Ale taki, wiecie, januszowy. E, No i zobaczymy. E, Może, może dzisiaj jeszcze na wieczór tam wypróbuję to. Znaczy, to, nie wiem, tam nie, nie ma problemu z tym, po prostu nie chcę kupować, ale nie mam, nie mam takiej końcówki, która... Znaczy mam, coś tam wykombinowałem, ale muszę to sprawdzić, bo tam robiłem różne jakieś próby właśnie takich samoróbek. Chodzi o to, żeby no, wkręcić, wkręcić wężyk do, Do zacisku, bo tam po prostu nie ma. Hmm, chyba teraz właśnie tak robią, że w starych hamulcach to tak było, że praktycznie była śruba z takim dzyndzelkiem, że na to można było włożyć wężyk, a tam jest tak, że trzeba mieć właśnie końcówkę z gwintem, z uszczelką. No i ja to tam tak trochę prowizorycznie e, zrobiłem, dobra. Dobra, włączyłem sobie nawigację. Znaczy, to nie chodzi o to, że, e, że muszę, tylko mm, ostatnio właśnie testuję różne rozwiązania dotyczące oświetlenia. A, tu właśnie tędy sobie pojadę, e, bo chcę sobie właśnie też przygotować rower na jakieś takie tam właśnie dłuższe wyjazdy. I no tutaj, znaczy problem muszę rozwiązać taki, znaczy już mam częściowo mm, zasilania nawigacji, bo lampkę to właśnie już częściowo mam rozwiązaną, w sensie takiego dodatkowego zasilania. Dobra. Tu przy okazji zobaczymy, jak w nowym roku kamerka nagrywa obrazek. Jeszcze dwa słowa o rowerku. Rowerek spoczko. Naprawdę chodzi miozio. Tylko szkoda, znaczy szkoda, nie szkoda. Jakby rama była centymetr dłuższa, to by było gitareczka, no ale ale nie jest źle, jest dobrze. Już tak się jak powiem, przyzwyczaiłem do, do tej nowej ramy. Aha, i, i też miałem tam kombinować coś ze siodełkiem kupować, ale okazało się, że siodełko, które kiedyś kupiłem, takie wydawało mi się niewygodne, bo wąskie i twarde, ale jeżdżę na nim i, i chyba jest ok. Chyba jest ok, bo po prostu moja dupa musi się do tego przyzwyczaić. No i to tak by było. No ja już dzisiaj tam parę kilometrów przejechałem. Oczywiście bardzo mało. No ale jest dobrze.
No, właśnie dzisiaj jest ładniejsza pogoda, to ludzie, że tak powiem, hurtem wyszli na rowery, na kijki, chciałem powiedzieć na patyki. No ogólnie tam, no wiecie, no, ale fajnie. Wczoraj była kiepska pogoda. Znaczy problem jest taki, że no tu jest na przykład fajnie sucho, bo to jest taki lasek, ale lasek, to taki, można powiedzieć park bardziej, ale tam w Podkowie, gdzie jeżdżę, to było kupę błota. No ale to sobie oponkę sprawdziłem, jak się maduje, to nazywam. No i jest ok. No. Fu. Dobra, to jesteśmy. No. Myślałem, że będzie mi zimno, ale jest, bo ściągnąłem sobie tę kurtkę, jest ok. No, dobra.
No to cześć, jestem w leśniczówce. Tak, wziąłem kamerę i mam trochę mało baterii, ale coś tam pogadam. Jestem na trasie, o, tam stoi rowerek, może go będzie widać. Jestem tutaj tak trochę głęboko, bo tam słońce świeci mocno. Tu wam pokażę moją taką specjalną dietę rowerową. To jest, aha, to już było właściwie. Bułka z bananem, czyli wiecie, dieta małysza. <clears throat> Bardzo dobre. No właściwie wszystko jest dobre, jak jest się głodnym. Tak wziąłem, co było pod ręką. Właściwie to jest nawet kawałek bułki. Aha, no i oczywiście tu jest kranóweczka. I tam jest jeszcze zapasowa, bo robi się ciepło. Słyszycie ptaki? Robi się ciepło fajnie. I ostatnio zauważyłem, jak było chłodno, to mało piłem. A przypomniało mi się, że jak w lato jeździłem, to, to dużo piłem. No to już mam, teraz już jeżdżę z zapasem, żeby tam mieć sobie. Tylko muszę pamiętać, żeby opróżnić, bo ja to wożę w plecaku, żeby, żeby, no, żeby Później to, co na rowerze mam e, pić. E, dobra. E, jutro, taka zapowiedź, muszę, muszę dziś jakoś się zmobilizować i rano wstać, uderzyć na, na Kampinos, czyli, ale sobie pojadę samochodem, bo jestem leniwy, czyli dzisiaj będę kombinował bagażnik, żeby, żeby włożyć rower, że tak powiem, ten nowy i go, przy okazji go sprawdzę. Dobra, to tyle na razie.